Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Zdać muszę ważny test, zaraz urwie się fest. Gdzie są moje smocze kule? Chyba ukradłem mi jakieś jebane szmule! Chcecie kulkę, tak? Dokładnie tak, Vegeta. Łap gołębia, łap gołębia!
Ach, złapany.
Nice catch, motherfucker!
Się wie, man.
Pater jest najszybszy we wszechświecie. Truś pędzi wiatr i Flash mogą mu pałeczkę obciągać.
Proszę wyłączyć wiatr. Dziękuję. Muzykę w sumie też, i tak będzie wpierdol.
Wow, Butter, wyciszyłeś cały świat!
Bo jestem szybszy nawet od niego.
A teraz taniec zagłady! Co to ma być? Mocniej go uderz! Mocniej, kurwa! Jestem z was taki dumny. Na co komu masa, jak oddział Ginyu to? Pierwsza klasa!
Yippee-ki-yay, motherfucker!
Jak tam?
No, stabilizuje się.
To prawda ogólnie, co mówią o Sajanach?
A co konkretnie?
No, że jak wyrwą sobie ogon, to zostaje dziura.
No tak. A o co chodzi?
Jesteś lekarzem, prawda?
No tak.
Myślisz, że można coś tam wsadzić? No można czy nie? Rozbierz go!
Nie mogę, pacjent musi zostać.
Tej rozmowy nie było, rozumiesz?
Ja pierdolę, za mało mi za to gówno płacą.